Modlitwa ikoną dobrego pasterza. Pasterz. Dobry pasterz. Hopojmen hokalos. Patrzy na mnie z ikony łagodnym spojrzeniem. Wiele przeszliśmy, razem i osobno. Tym większa jest jego łagodność i czułe spojrzenie, gdyż przeżyliśmy Paschę, naszą Paschę, jego i moją. Mój dobry pasterz jest tym, który szuka każdej owcy. Szuka mnie, gdy się zagubię, gdy się zabłąkam. Idzie za mną, by odnaleźć, nie patrząc na trud, na ból. Idzie, szuka, bo kocha. Tak jak zapowiedział przez proroka Ezechiela. Oto ja sam będę szukał moich owiec i będę miał o nie pieczę. Jak pasterz dokonuje przeglądu swojej trzody, wtedy, gdy znajdzie się wśród rozproszonych owiec, tak ja dokonam przeglądu moich owiec i uwolnię je ze wszystkich miejsc, dokąd się rozproszyły w dni ciemne i mroczne. A gdy już odnajdzie, raduje się. Tak bardzo się cieszy z odnalezionej, że bierze na ramiona, delikatnie, ale i z pewnością, i niesie do domu, gdzie jest miłość, gdzie jest Ojciec i Syn i Duch Święty. On raduje się, bo na nowo jestem w wirze ich miłości, Ojca i Syna i Ducha. Jakie święto, jakaż radość, bo to, co zaginęło, odnalazło się. Jest, żyje. Mój dobry pasterz jest Bogiem pełnym miłości, jest królem, Panem. Dlatego jego tunika ma barwę czerwoną. To także kolor oddanego życia z miłości na krzyżu. Czerwień rozbłyska złotem i świeci, bo jest on z wysoka wschodzącym słońcem. To dar nieba, jednorodzony, umiłowany Syn Ojca. To oblubieniec. Szata mego oblubieńca w pierwszej ikonie tego typu ma kolor zielony. Jednak intuicyjnie wybrałam kolor granatu. Dlaczego?
Życie samo pokazało i wyjaśniło ten wybór. Granat to kolor zawierzenia. Z niego wydobywa się światło. To Pascha, przejście przez noc, przejście do światła, które nigdy nie gaśnie. On sam przeszedł przez noc, śmierć, oddał życie, złożył je w ofierze, bym ja mogła żyć. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnie. Pascha pasterza to droga do życia, do pełni życia. Szuka owcy i odnajduje, by żyła, by żyła w pełni, w pokoju i radości, by się nie błąkała jak oblubienica, szukając tego, którego pragnie jej dusza. Pascha to także zwycięstwo życia nad śmiercią, która rani, ale nigdy nie pokona, bo miłość jest większa. Ta miłość przyjmuje rany gwoździ, by powiedzieć: patrz, jak cię kocham, wszystko oddaję, nie mogę więcej, dla ciebie. To rany miłości. Całuję je w duchu i oblewam łzami. Namaszczam jak Maria drogocennym olejkiem, tym najcenniejszym, z serca. Łza w oku pasterza to znak radości i szczęścia, bo odnaleziona owca była umarła, a znowu ożyła, zaginęła, a odnalazła się. To owoc poszukiwań szalonych, wytrwałych, za cenę śmierci. Dlatego wielka jest radość z jej powodu. Patrzę na laskę pasterza i wołam: kij Twój i laska Twoja są tym, co mnie pociesza, bo Ty mnie obronisz, bo już nie muszę bać się złego. Owce słuchają Jego głosu. Pragnę słuchać, usłyszeć i iść za głosem dobrego pasterza. Chodzenie za nim daje mi życie w obfitości. Jego słowo daje mi życie, bo On sam jest życiem. On zna swoje owce, zna mnie po imieniu. On zna moje imię. Mój pasterz zna zapach owiec, raz idzie przed owcami, raz za nimi, a raz razem z nimi. Zapach owcy to zapach umiłowania i wybrania, zapach odkupionej, nabytej Jego krwią. On przyprowadza także inne owce. To wzywa mnie do troski o jedność, o moją troskę o innych, by znaleźli się w rękach dobrego pasterza.
Kiedy dalej czytam tę ikonę napisaną barwą i kształtem, przypomina się piękny psalm 23. Chociażbym przechodziła przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę. Przejdę każdą ciemność, bo Ty jesteś ze mną. Stół dla mnie zastawiasz, radujesz się, gdy odnajdujesz. Jestem i będę z Tobą po najdłuższe czasy. Krzyż i zranione ręce pasterza mówią o jednym, o miłości. Ta miłość przeszła przez krzyż, ale zmartwychwstała i żyje. Sam Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, że owce są w Jego ręku. Ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Owce będące w ręce Jezusa, w których jest już życie wieczne, należą do Niego, a przez Jezusa należą do Ojca. Także nikt nie będzie ich mógł wyrwać z ręki Ojca. Zranione ręce dobrego pasterza trzymają owcę. On ją nabył za cenę krwi. Te mocne ręce nie tylko trzymają zdecydowanie, ale w tych rękach jest życie wieczne. Władzę udzielania życia wiecznego Ojciec złożył w ręce Jezusa. W te same ręce złożył też dar Ducha. Dobry pasterz, zmartwychwstały, daje mi dwa dary, Ducha Świętego i życie wieczne. Te ręce dobrego pasterza są pełne władzy od Ojca. Ojciec dał mu wszystko w ręce. Co robi ten Pan pełen władzy? Umywa nogi uczniom. Skandal umywania nóg, jak powie Jean Vanier. Tu spełnia się przykazanie miłości. Miłości, w której ja uczestniczę i mam przekazywać ją dalej. Jezus daje mi prawo miłości, umywania sobie nóg nawzajem. Wypełnianie tego prawa prowadzi mnie do życia w pełni. Ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać.
Oto baranek Boży narodzony z owieczki. Dobry pasterz jest barankiem, ale Bożym barankiem. Baranek Boży daje życie za owce człowieka. To stało się z barankiem. Żydzi go zabili, a ja zebrałam owoc ofiary. Jesteśmy w nim uratowani. Ksiądz Jan Twardowski w swym wierszu napisał: Ratuje od rozpaczy woły składane w ofierze. Cielaka, co na ołtarz śmierć w ogonie wlecze, wróble, co rozgłaszają dowcipy po świecie, kozę, co odchodzi śmieszna byle jaka, choćby święty Roch w rzeźni się rozpłakał. Odsuwa żabę, gdy się bocian zbliża, cały w ranach baranek, przybity do krzyża. Kiedy patrzę na dobrego pasterza z ikony, przed oczami serca i wyobraźni ukazuje się inny obraz. Rzeźba w kamieniu, ta z łyczakowskiego cmentarza. Pasterz stojący jak opoka na grobie ojca Zygmunta. Ten sam, niosący owce na ramionach, czuły, subtelny. I przypomina się święty ojciec Zygmunt, odblask dobrego pasterza, który życie swe złożył dla poranionych, pogubionych, by zbawić, by przyprowadzić do owczarni Pana. Być wszystkim dla wszystkich, by zbawić choć jedną, jednego. Takie było jego życie. Pragnę, by moje było podobne, bym nie straciła żadnej i żadnego z tych, których mi dałeś, Ojcze. Bym umiała składać moje życie, by mieli życie w obfitości. Dobry pasterzu, piękny pasterzu, umiłowany mój, Ty znasz mnie, znasz mnie jak nikt inny, najgłębiej. Przenikasz mnie i wiesz, kiedy siadam i wstaję. Poznajesz moje myśli, wiesz, kiedy błądzę i wracam. Ty wiesz, że Cię kocham. Trzymaj mnie, Jezu, w swoich rękach. W nich odnajduję pokój i życie w obfitości. W nich czuję się bezpieczna i kochana. Dziękuję za Twe ręce przebite, za Twą łzę, za nadzieję i Twoje zmartwychwstanie.
A gdy znowu zbłądzę jak owca, która zginęła, szukaj swej służebnicy. Bym miała życie, by nikt nie wyrwał mnie z rąk Twoich. Uwielbiam Cię, mój dobry, piękny pasterzu. A Jezus mówi: bądź moją małą owieczką, taką, o której może inni już nie pamiętają. Nie zwracają uwagi na nią, pomijają. Jednak jest to moja ukochana, najmilsza owieczka. To ją z radością biorę na ramiona. A kiedy się zagubi, szukam z przejęciem. Gdy znajduję, wzruszam się głęboko. Gdy widzę jej zmęczenie czy bezradność, biorę na swe ramiona i niosę. Bądź moją małą, ukochaną, najmilszą owieczką.